Z tej strony Pedro i dzisiaj będzie bardzo szalony odcinek, ponieważ czy zastanawialiście się kiedyś, co się stanie, gdy odpalimy 1000 boostów jednocześnie w Pet Simulator X? Tak, 1000 takich triple damage'ów albo super lucky. Jeżeli się zastanawialiście, no to dzisiaj wam to pokażę, ponieważ widz napisał do mnie i powiedział, że jeżeli odpalę 1000 boostów naraz, to dostanę huge cupcake'a. I dzisiaj sprawdzimy, czy to jest tak naprawdę prawdą, dlatego zapraszam was do oglądania tego odcinka. Już na samym starcie możecie zostawić subskrypcję, łapkę w górę i powiadomić waszego znajomego, ponieważ dzisiaj rozdam dwa Hellish Axolotl w wersji Dark Matter totalnie za darmo, a jakie wygrać, o tym dowiecie się podczas trwania tego odcinka. Im będzie więcej łapek pod tym filmikiem, tym będę wiedział, czy chcecie więcej takich konkursów, czy nie, więc taki konkurs podczas trwania będzie. I tak, widzowie, zaczynamy. 1000 boostów będę dzisiaj odpalał. Będzie to 500 triple damage'ów i 500 triple lucky. Tak, wiem, że jest to, widzowie, mega, ale to mega szalone. I jeżeli nie dostanę tego huge'a, no to oczywiście nie powtarzajcie tego u siebie. Jeżeli jak liczyłem, to wyjdzie to około 124 tysiące robuxów. Naprawdę bardzo, ale to bardzo duża ilość waluty. Dlatego sprawdzimy, co się stanie. Jeszcze przed mam 42 poziom, jeżeli chodzi o Boost Mastery. Zobaczymy, który będę miał po skończeniu, tak naprawdę po wydaniu 1000 boostów. I przede wszystkim zobaczymy, na ile czasu te boosty będą trwały. Ja w swojej karierze Pet Simulator X oczywiście nie wykorzystałbym takiej ilości boostów, dlatego zaczynamy. Zacznijmy sobie może od Super Lucky i Super Lucky musimy zbić do granicy 419 boostów. Dlatego, widzowie, ja tutaj już zaczynam oczywiście klikać. Jeżeli będziecie słyszeli myszkę, no to bardzo serdecznie przepraszam, ale po prostu muszę to klikać jak najszybciej. Wzbijamy oczywiście do 419, żeby nam zostało i 2 dni nam tylko zostały. W lewym górnym rogu też mogę wam włączyć oczywiście powiadomienia, żeby sprawdzić, jak te levele będą szybko wbijały, ale jak widzicie, no nie wbijają się jakoś mega szybko, więc tak. Jeżeli chodzi o 124 tysiące robuxów, no to oczywiście liczyłem, ile by kosztowało 9, ile by kosztowało 500 boostów po 99 robuxów, ile by kosztowało 500 boostów po 149. Jak widzicie, już zaraz mam 50 poziom, czyli za same takie boościki uda mi się zgarnąć około, no tak 10 leveli. No zobaczymy, ile będzie to samo Super Lucky, ale w sumie jak się zastanowiłem, to te boosty się bardzo, ale to bardzo szybko wydaje, ponieważ zobaczcie, 500 boostów mi tak naprawdę zajęło minutę do przeklikania i będziemy mieli boosty na tydzień czasu, rozumiecie to, widzę, na tydzień czasu będę miał boosty, no coś niesamowitego. Nie wiem, czy ktokolwiek w Polsce oczywiście odpalał na tyle czasu boosty. Nie mam nigdzie napisane, na ile to jest dokładnie, ale jest to tydzień. I jeżeli chodzi o levele, no to jak możecie zobaczyć, niecałe 10 leveli, ponieważ tutaj miałem większą ilość, więc niecałe 10 leveli udało mi się wbić i teraz jeszcze dodatkowo triple coiny kosztują Nie, można je używać 25% dłużej czasu, więc naprawdę mega spoko buścik, 50 level został wbity, ja już jestem po połowie tak naprawdę kupienia tych boostów i po połowie wydania. No czy na razie coś dostałem? Jak widzicie, widzowie, na razie niestety nic, a nic nie ma. No ale lecimy dalej, teraz zostały nam oczywiście te buściki, które są droższe, czyli oczywiście triple damage i ich tutaj musimy zbić do 438 i sprawdzimy, ile tutaj będę miał czasu, ponieważ 438 boostów mi musi zostać i każdy buścik taki trwa 30 minut, czyli będziemy mieli ponad 7 dni. W ogóle też jestem, widzowie, ciekawy, czy, nie wiem, na przykład mi grę wykraszuje, czy coś takiego, bo naprawdę nie widziałem, żeby ktoś robił tak szalony odcinek. A i tutaj chyba, czy lecą mi tutaj szybciej levele? Nie, chyba tutaj nie lecą szybciej levele, więc oczywiście to potem sprawdzimy, czy jeżeli odpalamy jakiegoś boosta, to będziemy dostawali więcej, czy za któregoś jest więcej, czy za któregoś jest mniej. Oczywiście posprawdzamy sobie kilka tych expików, ale najpierw trzeba wyklikać. Musi nam zostać, tak jak już mówiłem, 438 boostów i no 60 levela się, a może się uda wbić 60 level, nie mam pojęcia, ale żeby wydać tyle boostów w Pet Simulator X, to naprawdę trzeba być, widzowie, chorym. 11 dni, 11 dni ciągłego grania w Pet Simulator X, żeby z 12 dni, czyli tak naprawdę, widzowie, 2 tygodnie. 2 tygodnie bym musiał praktycznie grać w Pet Simulator X pod rząd, żeby wykorzystać swoje wszystkie boosty. 60 level wbity, czyli tutaj wbiliśmy około 8 poziomów i teraz to, z tego co mi się wydaje, ten expik będzie cały, cały czas szedł w górę. O, jak widzicie, cały czas ten expik idzie w górę, ze względu, widzowie, na to, że po prostu mam odpalone boosty, więc ja sobie może jeszcze odpalę, co? Co wy na to, widzowie? Teraz sprawdzimy, czy jeżeli odpalimy, chociaż ten test będzie bardzo niemiarodajny, ponieważ jak widzicie, cały czas mi ten expik leci, ale on leci, jak widzicie, pod 2 tak naprawdę, więc teraz, jeżeli bym sobie odpalił wszystkie boosty, tak, czyli nie wiem, na przykład bym sobie jeszcze odpalił, no nie wiem, no tak na godzinkę triple coin, na godzinkę 15 minut i na godzinkę załóżmy ultra lucky, to czy bym szybciej dostawał tego expa? 2, 2, 9, 5. Ej, widzowie, wydaje mi... Ej, szybciej leci, czyli jeżeli... Ej, czyli tak się wbija Boost Mastery. Widzowie, ja o tym nie wiedziałem, żeby wbić Boost Mastery szybciej, musicie działać na wszystkich boostach naraz odpalonych. No to wiecie, <laughs> miało być 1000 boościków, no nie? No ale wiecie, no te 34 tutaj minimum kuszą, kuszą, widzowie, nie? Wiecie, o co chodzi. Ja chcę to jak najszybciej wbić, dlatego na 15 godzinek gry wydaje mi się, że taki tryb, albo wiecie co, dobijmy go sobie oczywiście do 24 godzin, tak żeby mieć, na cały dzień, a niech się szarpnę, to nie wiem ile, za 150 tysięcy robuxów, nie mam pojęcia ile i to się będzie oczywiście wbijało. Czy Ultra Lucky też chcemy? A dobra, Ultra Lucky też sobie podbijmy, tak żeby mi 50 zostało ich, ponieważ widzowie, ja bardzo dużo teraz gram w Pet Simulator X i jeżeli może mi się ten expik robić pasywnie, to bardzo bym chciał, żeby on się wbijał. Jak widzicie, żadnego osiągnięcia niestety za odblokowanie ponad 1000 boostów na jeden raz nie dostałem. Niestety żaden tutaj questik tego nie pokazywał. Zaufałem dla widza, no niestety się Przeliczyłem. Tutaj mogę jeszcze wam otworzyć takie gifciki, może akurat z gifcików poleci, bo może o to chodziło, on nie dodał. A, czekajcie, jeżeli otwieracie gifty, a nie, teraz już to Preston zmienił, że chyba nie trzeba zmieniać świata, dlatego tutaj sobie te wszystkie gifty oczywiście odbierzemy i jeszcze przy okazji dostanę więcej oczywiście buścików, które są tutaj odpalane. No zobaczcie, jak to się prezentuje, mam to tak naprawdę 2 tygodnie triple damage'a, <laughs> no po prostu to jest, widzowie, chore. A jak leci ten expik? Jak widzicie, ten expik leci naprawdę bardzo, ale to bardzo szybko i po prostu za to, że będziecie grali, że będziecie robili inne mastery, po prostu będziecie dostawali dużo więcej expa. Dodatkowo dzięki temu możecie sobie szybciej farmić różnego rodzaju coiny i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A jeżeli chcecie jakiś poradnik na temat mastery, no to już jest o tym odcinek na kanale, jak oczywiście odebrać taką steampunk hoverboarda, jak oczywiście farmić te wszystkie mastery, żeby mieć jak najwięcej poziomów, to wszystko jest u mnie na kanale. Obiecałem wam, widzowie, konkursik na takie oto dwa pety, więc takie dwa pety w tym momencie dostajecie za darmo, a jakie wygrać jest to banalnie, ale to banalnie proste. Wystarczy, że zostawicie subskrypcję na moim kanale, najlepiej z dzwoneczkiem. Wystarczy, że zostawicie łapkę w górę pod tym odcinkiem, czyli już subskrypcja i łapka w górę to są dwa wymogi obowiązkowe. I w komentarzu musicie napisać słowo boost. Musicie, widzowie, napisać słowo boost, tak jak tutaj widzicie i... A, nie widzicie nigdzie, no dobra, trudno, ale myślę, że wiecie, jak się pisze słowo boost i wasz nick z Robloxa. Kiedy będzie losowanie? Za około od 3 do 5 dni od wyjścia tego odcinka, to zależy, ale dla jednej osoby właśnie będę miał przygotowane dwa w tym momencie najlepsze pety w grze, czyli oczywiście Hellish, Axolotl, Dark Matter i postaram się oczywiście wybrać je z bardzo fajnymi enchantami i pamiętajcie o zapraszaniu znajomych, ponieważ to może zwiększyć waszą szansę na wygraną i dzięki temu wasi kumple też się dowiedzą. I otwórzmy sobie jeszcze tego jednego gifta. O, jeszcze więcej boostów, no dobra, spoko. Będzie się to oczywiście, widzowie, wbijało, ja oczywiście tego, no w cudzysłowie nie będę marnował, ale jeżeli chodzi o ten mastery, widzowie, to jest to zaprogramowane długo, długo, długofalowo. Co to znaczy? Że po prostu my te mastery będziemy wbijali bardzo, ale to bardzo długi czas. Bo jeżeli na przykład takiego enchanta się wbija bardzo prosto, ponieważ tutaj zostawiacie sobie Tiny Taska i tak dalej. Nie wiem, jak to wygląda z fuzowaniem, jak szybko się wbija fuzowanie, ale na przykład wiem, że Dark Matter Mastery, żeby wbić to na 99 poziom, to albo wydajecie setki tysięcy robuxów, albo po prostu nie wiem, za ile ja to wbiję, a 37 poziom to już i tak jest bardzo, ale to bardzo duży. Jeżeli chodzi o lootbugi, lootbugi też będą oczywiście ciężkie, no chyba że jest jakiś sposób na lootbugi, o którym ja jeszcze nie wiem, możecie mi napisać w komentarzu. A tutaj coiny, prezenty, crate'y oraz walucy, no to będzie po prostu, no siedzę sobie fajnie, klikam, klikam, klikanie, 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 klikanie i aż nam się to uda. Dlatego Dark Mastery będzie najcięższe według mnie do zrobienia, ponieważ no wbijanie potem tych Dark Matterów będzie uciążliwe, patrząc na to, że jednego robię co 28 minut.
I jeszcze zarabianie petów oczywiście Rainbow, żeby zrobić te Dark Mattery, ale to już jest, widzowie, temat na inny odcinek, więc podsumowując, nie powtarzajcie tego wyzwania w domu, jeżeli macie boosty, to ich nie marnujcie. Ja oczywiście nigdy w życiu bym już nie wydał tych boostów ze względu na to, że po prostu 900 boostów dawało mi tak naprawdę czas gry takiego w Pet Simulator X cały czas na około, no bardzo, to na około miesiąc. Około miesiąc czasu mogłem sobie grać w Pet Simulator X 24 godziny na dobę z triple damage'em na przykład, a dodatkowo pamiętajcie, że za 4 godziny lecą mi chyba jakieś 3 takie buściki, dodatkowo jest jeszcze VIP, są jeszcze loot bugi, są jeszcze te najnowsze prezenty, więc gwarantuję wam, że nigdy bym nie wydał tych boostów, dlatego chciałem wam nagrać taki ciekawy odcinek, ponieważ słyszałem taką ciekawą teorię, więc ten mit oczywiście możemy obalić. Ja mam dla was, widzowie, jeszcze trzy bardzo, ale to bardzo ważne informacje. Pierwszą z nich wam od razu powiem, mianowicie, widzowie, zbliżamy się do 100 tysięcy subskrypcji, a na 100 tysięcy subów mam dla was mega specjal, gdzie do wygrania będzie huge cat, będzie bardzo dużo robuxów do wygrania, bardzo dużo innych petów, bardzo dużo wszystkiego, dlatego jeżeli macie jakieś kumpli, którzy grają w Pet Simulator X, a jeszcze ich nie ma na kanale, no to ich zaproście. I jeszcze są dwie bardzo ważne informacje. Pierwszą z nich jest oczywiście mój serwer Discord, do którego link macie w opisie. Zapraszam was bardzo serdecznie, zobaczcie, ile tutaj mamy prywatnych serwerów do Pet Simulator X i nie tylko. I wszystkie te serwery są w 100% za darmo. Dodatkowo codziennie mamy konkursy, które też są za darmo na Robuxy, pety albo gemy, w zależności od tego, jaki mamy dzień, taki mamy konkurs. Dodatkowo bardzo dużo osób robi tutaj serwery 2.8 CoinMult, więc dużo więcej możecie zarobić. Najszybszy kontakt ze mną, mega fajni ludzie do gry. Jeżeli nie macie konta Discord, to to sobie załóżcie, w 100% jest ono darmowe, a jeżeli macie już konto Discord, to dołączcie do naszego serwera, również jest to w 100% darmowe, na pewno nie pożałujecie. Mamy też takiego różnego rodzaju kanały, jak na przykład Jajko dla początkującego, gdzie rozdajemy każdemu początkującemu graczowi jakieś fajne pety, dlatego serio warto się zgłosić na Discorda. I drugą bardzo ważną informacją jest oczywiście moja grupa na Robloxie, Robaki Pedra, do niej też macie link w opisie, zapraszam bardzo serdecznie, klikacie Join Group i już jesteście częścią naszej społeczności. Jeżeli ktoś ma trochę wolnych Robuxów, może oczywiście kupić koszulkę z mojego sklepu. Na sam koniec odcinka zawsze pozdrawiam osoby ostatnie, które zakupiły takie bluzeczki. Dziękuję wam bardzo za kupno tych bluzek i dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się, do następnego razu, siemano!